Było ich pół miliona. Większość nigdy nie wróciła do Polski. Cykl filmów Dzieła utracone to opowieści o zrabowanych przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej dziełach sztuki. Czy przywołanie ich historii ocali je od zapomnienia, a pokazanie ich znaczenia dla polskiej kultury uświadomi ogrom strat? Dzieła utracone to również opowieść o odzyskiwaniu, o przypadku, o uczciwości i wytrwałości ludzi, dzięki którym te dzieła sztuki wróciły do Polski. Zapraszamy do oglądania.